Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z gry TerraTech sezonu drugiego. Dobra, zaczynamy. Dzisiaj budujemy mur dookoła całej bazy i to nie tak nudno jak ostatnio, tylko przyspieszono. Ta, w przyspieszonym tempie, po prostu przyspieszę filmik i będzie zarąbiście. Puszczę do tego muzę jak zwykle, <laughs> jakąś tam z YouTube'a e, ciekawą. No i postaramy się e, z tym, co mamy, z całą kasą, wszystko dookoła zamknąć. Się zamknąć. Tego chyba nie będę zamykał, chociaż bramę zrobię e, naprzeciw tego przejazdu, tu gdzieś, żeby miał, e, żeby miał łatwy przejazd e, tędy. Jak będę jechał tu, to żebym wyjechał sobie z bramy. Nie wiem, czy to mm, zrobię, czy nie. A w tym miejscu zobaczę, czy będą jakieś problemy, czy nie. Jak wynikną jakieś, to wtedy je rozwiążę i zastopuję e, przyspieszenie klipu, nie? No dobra. Zaczynamy. W takim razie przyspieszamy, panie i panowie. Let's play, let's go!
No dobra, wiecie co? Mm, wpadłem na przyspieszenie tego wszystkiego. Otóż do tego malutkiego teka dodajmy wszystkie te części, wszyściutkie, co potrzebujemy do budowy jednego kawałka muru. O, <laughs> piękny. I zróbmy mu zdjęcie, nie? Zdajmy mu kawałek. Nazwisko. E, nie, nie chcę send invader i tak dalej. E, po prostu teraz mamy dostęp do niego w techach. I on jest kawałek. Widzicie, możemy sobie go zamówić. I tak będę to chyba robił. Będzie o wiele szybciej. <clears throat> Co wy na to? Dobry pomysł, nie? <laughs> Też mi się tak wydaje. No dobra. To na razie. Dalej robimy. <laughs> A tego tutaj Sobie przeniosę, jak zamówię, do mojej fabryki, czyli gdzieś tutaj, aby trwał w letargu. O, w taki sposób. I to będzie moja dodatkowa baza. <laughs> No i git. Robimy dalej. Przyspieszam.
<clears throat> No dobra. Zawsze jak zaczynam gadać, to ta pieprzona muzyczka mi się kurde wpieprza. Jak ja tego nie lubię. Chyba ją wyłączę kiedyś. E, cóż. Dobra. E, tyle wybudowaliśmy. E, już na oko widać, że starczy nam tylko na około cztery pięć części. E, więc trzeba będzie trochę dorobić. <laughs> e, więc następny odcinek, który ukaże się albo w środę, albo... No, w środę. <laughs> Albo w środę, albo w środę. E, będzie albo o polowaniu, albo o czym innym, albo jakoś inaczej zarobimy. E, po prostu zobaczycie, jak to będzie. I opowiem wam wszystko. Bez was nie będę niczego robił. No dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie. Nasz mur wygląda świetnie. Oświetlimy go całego, uzbroimy i będzie O P Overpower. Dobra, na razie trzymajcie się i mówcie wszystkim, że jest ktoś taki jak Maxim. Do usłyszenia. Nara!